Chodźcie tu. Czekaj, ja mam pomysł.
Ty w ogóle żul, wczoraj jak ty umarłeś, no nie?
Azi.
Tutaj, to te rusiny w dół weszły i ich skutego na awko zabiły.
Oni cię gonią dalej?
Na szóstce.
No.
A jakbyś wjebał się w tunel tutaj, czekaj, tu.
O kurwa, to na Aziego się rzucili. Azi masz perły?
W rogu tutaj.
Ja mam perłę, ale może jakiegoś trapa zrobicie.
Zamuruję ktoś.
Tak zbejtuję.
Ja idę do ciebie.
No to dawaj. Daję PP.
Dobra, to cykam perłę do ciebie.
Teren gildii. No.
Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
A co tam jest?
Masz tunel, tunel, tunel i ja zamuruję, ja tym za tobą.
Gdzie jest ten tunel?
Tunel.
A to nie jest za terenem Kuba?
No.
Debilu?
Fajerki bij, fajerki bij.
Jedź do tego. I tu jest tunel. Wjechał ktoś.
Dwóch masz, zamuruj, masz dwóch.
Zamurowałem.
Jakie downy! <laughs>
Ja Zamurowałeś, zamurowałeś tam, zamurowałeś, na perły jest wyjście.
Muruj to ktoś bez logoutu.
Teraz, teraz. Masz, teraz.
Jakie downy!
Są zamurowani, są zamurowani.
Kopcie chińskie, ale tylko nie wybij.
No kurwa się udał.
Chodź, odejdź chińskie, odejdź chińskie.
Ja kurwa debil.
Zamuruj górę.
Ale mi musicie pomóc, bo ja już na wykończeniu jestem.
Uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
No kopiemy do ciebie, kopiemy. Słuchaj, nie masz PvP.
I PvP chyba wyłącz.
Zamuruj tu górę, zamuruj górę, zamuruj górę.
Kurwa, sorry, mam logout, logout mam. Słuchaj, chińskie muruj.
Dół zamuruj. Odejdź.
Idiotki. Zabity plus 100 dostałem.
Jebno.
I gildii, Jan Walczuk, to jest ten śmieć, dobra.
Jeszcze dwóch.
Plus
I drugi.
Jebno kolejny.
100.